Uwaga, alert! Prosimy wyciszyć słuchawki, ponieważ uszy nie są odporne na zbyt duży dźwięk.
Oglądasz na własną odpowiedzialność.
Dobra.
Hej, hej, siemanko, witajcie w premierowym i odcinku w sumie specjalnym. Obiecaliśmy kiedyś na live'ie, że zagramy i spróbujemy sobie własnych sił w Gang Beasts. No i jest ze mną niewielka ekipa znajomych przyjaciół z Discorda i z live'ów. Siema Dragon i siema Pieczywko.
Siema, siema.
No, siema.
Czekajcie, wezmę sobie kostium, zmienię, co?
Dobra.
Wy już macie gotowe wszystko?
No, mam cię zaprosić?
Daj mi chwilkę, zobaczę sobie tutaj, może edytuję.
No dobra.
O właśnie, myszka działa, dobra. O, dobra, będę jaskiniowcem z wielkimi tutaj fistami. Karwasze ubrane! <laughs> Karwasze activated! Dobra, professional gaming.
Be like.
O nie, już...
O, jestem obok.
O, siema.
Jestem obok kogoś.
Zapomniałem klawiszy. Wow, wow, wow.
Czemu wy macie inne skiny znowu? O nie, ja spadłem.
Ja mam ten, jaki ja chciałem.
A nie. A to ja widzę u was inny jakiś.
O nie, jak mam się złapać? To było bezczelne. Szybko jeszcze się ratuje. Nasz policjant tutaj.
Tak?
Pan policja.
Lecimy razem.
Ja! Remis! Dobra, może tutaj spróbujemy
Dobra.
Ja się trzymam.
się pobić trochę.
Spadaj, spadaj, spadaj tam na dół. No nie! Czemu ja spadłem? A to, bo niebieski to jest Topolo.
Pieczywko spadło.
A masz! Jest!
Nie!
Co?
Jest! Jest!
Ja myślałem, że Dragonima to jest Topolo.
Żeby wszyscy...
A jeżeli klikasz Ctrl, to walisz z łebka. Zobacz.
I jeszcze się kładziesz, tak o. I kładziesz się tak o na podłogę, patrz, patrz, kładziesz się tak na podłogę pod kontrol.
Jak oberwał!
Nie, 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 nie.
O, spadajcie tam, spadajcie tam. Dobra, Topolo.
Ale myślałem, że tutaj wezmę go. Oni tam się biją, ja tutaj może od flanki zajdę.
Nie! O, spadliśmy. O nie, jednak nie.
Halo, pomocy! Wypuśćcie mnie stąd!
To
Ja nie chcę już w to grać!
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Szukam wyjścia.
Ej, bo my się tu trzymamy jakimś cudem, patrz. Jakim cudem my się trzymamy? Popatrz na nas.
tym, że ty mnie trzymasz.
O!
Nie wiem, ale chyba wygrałem.
Topolo wygrał. A nie, czekaj.
Czyżby?
A nie.
Co ty gadasz?
A co?
O nie, jaki kurde!
Jakim cudem ty wyszedłeś?
Nie wiem.
No nie, o.
Dziadyga jeden!
O.
Czemu wydaje mi się, że ten ogień w końcu się podniesie? To nie wpadnij sam.
Wow, wow! Jak mnie wyrzucił?
Oj. Prawie. Topolo to trudny przeciwnik. Gra dosłownie 10 minut, a już ogarnia wszystko.
Z rury.
No a jak?
O rurę.
Ej, trochę w tekstury wpadłem.
Zoom.
O kurde, co się stało? Ale go wywaliło.
Ja! Brawo, Dragon!
Jezu, ja to nie wygram. Ja coś czuję, że ja tutaj nie wygram.
Szczęście nowicjusza trochę.
I nie pomagaj Topolo, bo on jest lepszy ode mnie teraz. O nie! Nie, jak ja to zrobiłem?
What?
No nie, no, ta gra jest zepsuta.
Topolo, już pieczywko nie żyje. A ty też nie.
Dobra, ja już wstaję, ja już wstaję, ja już wstaję.
O Boże. O, jak skoczył, o. Berecik ci spadł.
Kurde, berecik jeszcze mi zwrócił, no.
Ale wygrałem.
<laughs> Jaki finisher.
Ale wygrałem.
No.
Ej, gondola.
O, gondola.
Jak dostałem z główki od razu.
Teraz gondola. Teraz ja.
Nie!
Idziesz tam, idziesz tam na dno.
Może trochę oddalę mikrofon.
I have high ground, Anakin.
Coś komuś tekstury wpadło.
Chciałbyś, tak?
Nie.
<laughs> Mówisz, że masz
To
Komuś się ręka
high ground.
Polo, czasem takie lagi.
zawiesiła.
Czasami podnosi ci na przykład barki na 15 metrów nad ciało.
Aha.
Gdzie tam idziesz? Właśnie tutaj.
Aha!
<laughs> Za tyłek złapany.
Co to za parówki?
O nie, nie!
Wszyscy.
To bolo jest, jest, jest!
To Polo wygrał znowu. No nie, to jest oszustwo, ja to nie wygram.
Woohoo!
O, o.
Spoko.
Pokażę wam coś ciekawego. Patrz to Polo.
Beret mocy.
Ej, Topolo, stój w miejscu.
Patrz. O nie, przeskoczył tam skubany.
Ha!
Zobacz.
Idę do ciebie, patrz, patrz teraz. Patrz, co ja robię z tą windą.
Co mi się tak dziwnie ścina?
Dewastuję ją. Patrz. No co? Co? Nie, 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 wstawaj. Boże, jak mi przywalił. Jak ty to przeżyłeś?
Jestem Terminatorem.
Aha, bo ty tam się trzymasz.
Jak nie, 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 dlaczego ja sam się zabiłem?
<laughs>
Dobra, do przeżycia jest to nawet. No, jak spadł?
Ha!
Co ja zrobiłem? Ja myślałem, że Dragonima jest na tym i że on spadnie pierwszy.
Jest!
Boże.
O, masakra.
Jej!
<clears throat> Dobra.
Ludzie, jeszcze jednej gwiazdki nie mam, no.
No Dragon jest tutaj ewidentnie faworytem tej gierki, no ale myślę, że poćwiczymy sobie.
O, jest ten kółko. Jest kółko, będzie zabawa teraz.
Ja jestem strażnikiem, nikt tu nie wejdzie.
Ja idę na kółko. Nie, nie interesuje mnie wasze zdanie.
No!
No zostawcie mnie, ja chcę na kółko.
Ty się pośpi. Raz, dwa, trzy, śpi. Raz, dwa, trzy, śpi.
Ja chcę iść na kółko. Zostaw mnie to polo, ja chcę iść na kółko.
Wszyscy śpią. <laughs> Nie, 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 nie.
Bawcie się tam, ja idę na kółko.
Ja, prawie, prawie.
Ja idę na młyn. O, w drugą stronę się kręci.
Nie, może odejdę od Dragona na chwilę.
O, patrz! Patrz, co tu się dzieje. Patrz na mnie.
No nie, jak to mnie wyrzucił? Jak wy to tak robicie?
Kurde. Jak?
Wyszkoleni już jesteśmy w boju. Walczyliśmy.
Nie, ale Topolo jest jakiś silniejszy, nie wiem, o co chodzi. Ale jak, że wyrzucamy w sensie, czy co?
No, znaczy wiem, że trzeba dwa przyciski myszy i shiftem, tak?
Trzeba shift najpierw i później dwa przyciski myszy
Tylko...
Nie trzeba nawet.
i po prostu wyrzucić za barierkę, jakby tak przerzucić, no właśnie.
A.
Czemu ja tyłem płynę?
Nie wiem, ale utoniesz.
No nie, nie
Co, hamburger jeszcze wpadł? Dragon ryzykownie.
O!
O, o! Jak on to zrobił?
No ja też nie wiem jak.
Dragon tam próbuje go dojechać.
Kurde, idź stąd, idź stąd.
Jaki mściciel!
Trzymam cię. Trzymam cię. <laughs>
Jak się tyłem trzyma? Gryź! Gryź, Dragon, gryź!
Nie, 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 nie. No nie, no. No i
Jej!
Dragon.
Boże, ja mam 0 gwiazdek, jaki wstyd.
Ja.
Jeszcze tańczę w wodzie.
<laughs> Topi się i tańczy naraz.
Dobra, no ja mam przynajmniej honorowe dwie gwiazdki, no. Nie wiem, ile to jeszcze
Boże, ja muszę w końcu kogoś zabić, bo ja mam
O,
potrwa.
0.
fajna mapa.
O, Topolo jest sam tam, trzeba do niego dojść. Trzeba sojusz, o.
Nie!
Ja się trzymam.
Czemu on tam? Nie, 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 nie. Nie, nie!
Nie!
Czemu? <laughs> Jest! Przecież on to wygra, kurde, no.
Jest, jest, jest! Nie, coś jest zepsute, słuchajcie.
Idziemy tam. Idziemy tam. O, wszyscy zostają ogłuszacze.
Wszyscy stuna.
Dragonima, idziesz tam.
Dragów nie ma chyba, co?
Nie, słuchajcie, coś jest zepsute, ewidentnie.
<laughs> Po wycięcia.
Ej, Dragonima, co ty...
Co tu się dzieje?
Nie!
O, co ty się zrobiłeś?
<laughs>
Musicie to zobaczyć, co się tutaj działo na ekranie, bo ja byłem ugrzęzłem po prostu w teksturach.
Ale co? Co się stało?
Widzę, no niestety są błędy.
Aha, no tak się czasami dzieje. Trzeba przezwyciężyć.
<laughs> Gong od razu.
Idziemy. Idziemy.
Dobra, ja idę spać.
Ej, chodź, chodź do rury, jest achievement.
Ej, Topolo, jeżeli wskoczysz do rury, to jest achievement, sprawdzaliśmy.
Chodź.
Topolo, skocz, skocz, skocz.
Tutaj obok, skocz do niej. Skocz. No skocz.
Skocz, serio.
O, skocz tam.
Serio, szybko, szybko, skocz.
No nie, szybko, o.
Tak, jest.
Jest achievement, jest, kurde, i wygrałem!
No.
2 w 1.
Jest achievement za to.
O nie, mamy po 5 gwiazdek.
Jest dobrze.
A pieczywko jedną,
Ja.
Dobrze jest.
honorową.
Nie, nie jest dobrze, nie jest dobrze.
Ale masz honorową pieczywko, pamiętaj.
A właśnie pytanko dla widzów, czy taka forma live'a by wam się spodobała?
Co mam? Aha, no.
Dajcie znać w komentarzu, bo może na live'ie też sobie tak pogramy.
Oczywiście zapraszamy też więcej osób, dlatego że każdy, kto ma na Steamie, może dołączyć
Nie.
Tak jest, gramy na Steamie.
do 8 osób. Tylko problem, że tylko na Steamie. Teraz jest promocja o połowę tańsze.
No nie, no znowu.
Serio?
Przestań tak robić, bo Topolo wygrywa ciągle, no. Wiem, co ty tu wariujesz? W imieniu prawa cię zabieram do więzienia.
Pieczywko, bo jeszcze przegra. Trzymaj, Topolo, trzymaj lewy i prawy. Trzymaj lewy i prawy.
W imieniu prawa zabieram cię do więzienia.
O!
Zostaw mnie.
Wyrzuć go, wyrzuć go za mapę. Polo.
No czemu taki jesteś? Ja tutaj mam najmniej gwiazdek.
No i co z tego?
W imieniu prawa wywalam cię!
Ja, jest!
Tak!
Ale go wziąłem!
Dobrze.
Kurde.
Zero point. Ej, jestem normalnie na prowadzeniu.
Trzeba to zmienić.
Wtedy nie O, rekiny!
O, rekiny, rekiny.
<laughs> Trzeba to zmienić.
No.
Troller. O, to jest ten rekin.
Tak. A tutaj są te przyciski, możesz przesuwać tym, patrz.
<laughs> Od razu gonga.
No co ty mi lutę dałeś?
<laughs>
O nie, za to jest śmierć. Wywalasz z tej łódki.
Beret mu.
A jak wy to wywalacie tak mnie?
Wywalasz, o, utonął. Utonął, dobra.
No jak?
Teraz Dragonima.
Jeszcze nie.
Ale co, jak ty tam przeżyłeś jeszcze? To utop się tam, rekiny zaraz po ciebie przyjdą.
Aj, myślałem, że... Ach.
Znaczy ten.
Walka z cieniem. Słuchajcie, coś jest zbugowane w tej sesji.
Idź do rekina.
O, czapkę straciłeś.
Kurde, ale mi sprzedał.
Dostał gonga.
No nie, moja...
Nie!
O nie! Trzymam cię.
<laughs> Pieczywko i walka z cieniem.
<laughs> Nie, nie puszczę. Nie, rekin płynie, rekin. Rekin zostaw, nie, jak skoczył. Co jest?
O, bo nas zestunował.
What?
Zabrał mnie, zabrał mnie.
Dwa rekiny są.
Nie. Nie, nie, nie.
Trzy rekiny.
Nie.
Płyń!
Nie. Jest, wygrałem!
Nie! Pieczywko wins.
Wygrałem! No i jeszcze ten, rękami tańczyłem.
<laughs> Jeszcze się cieszył to nie, ale...
Take the L-kę tańczył.
Jest!
Dwie gwiazdki w końcu.
<laughs> O nie, pociąg.
Czekałem na to cały dzień. O, trzeba iść. O kurde, jak Topolo dostał od razu.
Stówę od razu.
Dobra, ja... Nie no, co jest?
<laughs> Ale wypadł.
Czemu ja spadłem?
Idź tam.
Tam nie.
Idź tam.
Tam nie.
No co wy robicie?
<laughs>
Dragonima! Idź tam, tu. Tu, nie! Top się w tym też. Dobrze, o nie! No jak on wyszedł z tego?
Ale wyskoczyłem.
O, Topolo spada. <laughs> O, Topolo wciąga cię, nóżki ci wciąga.
Anakin, I
Pomóż mi!
Trzyma się.
have the high ground.
Bracie, pomóż! Simba! Nie, jak to było?
Skaza.
Skaza. Nie, ja!
Bracie, bracie, syn,
Ale mnie zmieliło!
Nie!
No wiecie co?
dziadku.
Ej, ja nie widzę nikogo, kto mnie atakuje?
<laughs> Jak to nie widzisz? Jak to nie widzisz?
Takie lagi ma.
O kurde, co się dzieje?
Ta.
<laughs> A Topolo, ja.
Topcie się. Topolo <laughs> się topi.
Ja tu się trzymam. Normalnie coś jest tutaj zepsute.
D.
A, i się puściłem.
Daj mi rękę, daj mi tą rękę, proszę, daj mi rękę.
Nie, tu coś jest nie halo.
No i wygrał.
Brawo, Dragon!
Dobra.
Brawa dla zwycięzcy.
Konfetti. Konfetti.
O. Ale w sumie dwoma punktami wygrał Dragon. Moi drodzy, no <clears throat> tak jak słyszycie, my już mamy zjechane gardła, są emocje, także te emocje z nas wychodzą kosztem naszych głosów, krtani i tak dalej. Dziękuję bardzo za wspólne gierki Pieczywko i Dragonowi. Wyraźcie swoją opinię na ten temat. Co myślicie o takiej serii może? Zobaczymy, jak się przyjmie ten odcinek. Zostawcie komentarz, łapeczkę, subskrypcję. No i cóż, pozdrawiamy, do zobaczyska. Na razie siemanko i cześć!